Cześć, dzień dobry. Dzisiaj temat związany z mechaniką relatywistyczną, eksperyment Michelsona Morleya. Ciekawy, ale bardzo omówiony pokrótce. Jeżeli ktoś będzie, od razu powiem, że jeżeli ktoś będzie tym zainteresowany, będzie chciał, żebym rozszerzył ten obszar dotyczący samej realizacji eksperymentu, to bardzo proszę, bo mam zamiar omówić go dość krótko. Dobra, od czego zacząć? To, co jest kluczowe, to oczywiście tak zwany wstęp fizyczny. I teraz tak. Może zanim to jeszcze powiem, że tak. Tutaj znajduje się dość dokładny rysunek związany z samym eksperymentem. To, co ważne, to tutaj jest źródło, o którym będę mówił. Tutaj mamy informacje, jakie fale dochodzą. Tutaj mamy też informacje, jakie fale dochodzą. Jeżeli ktoś będzie chciał, żebym omówił ten rysunek dużo bardziej dokładnie, to bardzo proszę o informację. A teraz zaczynamy. I teraz tak, eksperyment Michelsona Morleya, on był przeprowadzony dość wcześnie. To był około 1890 roku, nie pamiętam dokładnie daty. Tutaj oczywiście do sprawdzenia, jeżeli ktoś sprawdzi, zapraszam do umieszczenia informacji w komentarzu. To była próba detekcji ruchu Ziemi względem jakiegoś tam hipotetycznego, wymyślonego ośrodka, w którym miałby rozchodzić się cały nasz świat. To była tak zwana teoria eteru, czy eteru świetlnego. I zgodnie z klasyczną mechaniką i teorią fal, no fale w tym świetle powinny rozchodzić się no, powiedzmy w jakimś tam ośrodku, tak? Czyli tak jak fale dźwiękowe w powietrzu. I gdyby taki ośrodek istniał, no to co? Ziemia, poruszając się w tym ośrodku, czy przez ten ośrodek z jakąś prędkością, no powinna doświadczać tak zwanego wiatru eteru, który modyfikowałby generalnie prędkość światła mierzoną w różnych kierunkach.
I to był klucz. Czyli jeszcze raz powtórzę. Wiatr eteru generalnie, czyli tego ośrodka, on powinien modyfikować prędkość światła mierzoną w różnych kierunkach. Eksperyment zatem, czyli ten eksperyment, który był przeprowadzany przez Michelsona i Morleya, miał wykazać istnienie eteru, czyli nie jego brak, tylko istnienie, przez zmierzenie po prostu różnicy czasu przebycia drogi przez światło wzdłuż i w poprzek kierunku ruchu Ziemi względem po prostu tego eteru. Jeżeli mielibyśmy to bardziej opisowo powiedzieć, no to generalnie, czyli mniej fizycznie, bardziej opisowo. Dawno, dawno temu <laughs> sądzono, że światło podobnie generalnie jak dźwięk musi się w czymś rozchodzić. I tutaj zaproponowano, że rozchodzi się właśnie, światło rozchodzi się w eterze. No i Ziemia, poruszając się przez ten eter, no powinna sprawiać, że światło w jedną stronę będzie się poruszać szybciej, a w drugą wolniej. Czyli trochę tak jak taki eksperyment, który na pewno wszyscy znają ze szkoły średniej, czyli łódka płynąca z prądem i pod prąd rzeki. Tam się liczy jakieś tam prędkości, w zależności od układu, czy jest to inercjalny, nieinercjalny i to jest taka podstawa w szkole średniej. No i eksperyment Michelsona Morleya miał generalnie sprawdzić, czy tak jest. No i okazało się, że światło ma zawsze tą samą prędkość na podstawie tego eksperymentu, niezależnie od tego, w którą stronę ją mierzymy. No i to był tak naprawdę, <laughs> można powiedzieć, początek końca eteru. No i to doprowadziło też do rozważań Einsteina i stworzenia no, tak naprawdę takiej podwaliny teorii względności, szczególnie szczególnej teorii względności. Jaki to był eksperyment? Czyli opis eksperymentu pokrótce. No, eksperyment oparto na interferometrze, czyli jest to takie urządzenie, które dzieli wiązkę światła na dwie drogi i odbija je lustrami i potem znowu je łączy. Po co? No oczywiście po to, aby porównać czas ich przejścia przez interferencję fal. No to jest związane, to jest opisywane w szkole średniej, w programie Fakt Faktem rozszerzonym, natomiast zakładam, że większość osób przez ten program jakoś przebrnęło, które oglądają ten program. Jeżeli nie, to mogę to oczywiście uzupełnić, jeżeli ktoś będzie chciał. I teraz tak, jeżeli chodzi o główne elementy eksperymentu, no to jest to oczywiście źródło światła, o którym to już mówiłem. To jest to po lewej stronie, tutaj oznaczyłem sobie, to jeszcze może oznaczę, o, to jest to miejsce.
Jakie to jest światło? No to jest światło monochromatyczne. Używano wtedy żółtego światła sodowego, a obecnie można użyć lasera, tak? No bo to daje wiązkę światła monochromatycznego. Są półprzezroczyste zwierciadła, tutaj sobie mamy, tak? Czyli tutaj mamy odbicie, a tutaj mamy to zwierciadełko. No, ono jest zwykle płytkowe, tak jak tutaj na rysunku, ale też może być sześcienne. Co ono daje? No ono rozdziela wiązkę światła na dwie prostopadłe drogi i to jest bardzo ważne. Mamy też dwa zwierciadła, które odbijają światło z powrotem, czyli to tutaj, tak. No i ekran, gdzie obserwuje się po prostu interferencję fal świetlnych. No, tutaj widzimy, że fale są zgodne w fazie, tutaj widzimy, że fale są niezgodne w fazie, czyli tutaj niezgodne, tutaj zgodne. Światło generalnie biegnie dwiema różnymi drogami, co widać na rysunku, mam nadzieję, i odbija się, wraca i nakłada interferencyjne. Gdy czas po prostu przejścia się zmieni, no to układ interferencyjny się po prostu przesuwa, co też widzimy na rysunku. Można oczywiście przeprowadzić analizę matematyczną zjawiska, co polecam zrobić i co zrobimy teraz. Czyli generalnie zakładamy, że długość ramion interferometru, no i prędkości Ziemi po prostu względem eteru jest jakaś. Czyli długość ramienia to jest jakiś tam L, prędkość Ziemi względem eteru jakiś V. I teraz prędkość światła oznaczamy standardowo jako C. No i teraz interferometr obracamy, by porównać różne kierunki względem ruchu Ziemi. No i pierwszy taki przypadek, można powiedzieć, to jest ramię równoległe do ruchu Ziemi, bo najlepiej jest analizować przypadki tak zwane brzegowe. No i dla światła poruszającego się po prostu wzdłuż i przeciwnie do ruchu Ziemi, no bo to jest ten drugi przypadek, całkowity czas przejścia w tą i z powrotem mamy tutaj. Tak, to jest jakaś jedyneczka. L, co to jest L? Tutaj nazwałem to po prostu długość ramienia interferometru, oczywiście w jakichś tam metrach albo w innych jednostkach. C prędkość światła w próżni. No V to jest prędkość Ziemi względem eteru. Tutaj przy tym eksperymencie zakładano, że to jest tam około 30 km na sekundę.
No, założenie jak założenie, nie będę o nim mówił. No i generalnie suma, tak ze szkoły średniej pamiętacie na pewno, to czas po prostu tam i z powrotem, czyli czas do przodu, to jest ten czas, tutaj, pyk, można się pomylić, więc uwaga, to jest czas do przodu, bo światło ściga się generalnie z ruchem eteru, no i z powrotem, czyli tutaj, no bo wraca z pomocą eteru. No i tutaj mamy jakąś tam sumę, którą sobie policzyłem. Mam nadzieję, że nie ma żadnego byka, ale o, nie ma. Dobra. Czyli generalnie co? No, mamy tutaj taką zależność. W sumie nigdzie jej sobie nie napisałem, to może zapiszę tutaj. Ta zależność dla równoległego oczywiście. Można to zapisać jako, tylko żebym się nie pomylił, 2L przez C razy 1 podzielić przez teraz tak, to z tego, to z tego, czyli 1 minus V przez C do kwadratu. Dobra, mamy jakoś to zapisane. Mam nadzieję, że nie walnąłem się, chyba nie. To jest to samo generalnie, ale trochę inaczej zapisane. No dlaczego tak jest? Ok, no to może tutaj zapiszę, żeby nie było jakiegoś, że no wykorzystałem minus CV plus 1 przez C plus V, to jest równo oczywiście 2C podzielić przez C kwadrat minus V kwadrat, tak? Tak. I już. Dlatego tu jest 2L razy C. Dobra. Tu może bardziej z tego. Ok. Dobra. Co dalej? Ramię prostopadłe do ruchu Ziemi, czyli ten drugi przypadek tutaj. No, w tej osi generalnie światło porusza się w linii prostej. Tak? No, oczywiście nie. Czyli w tej właśnie osi światło nie porusza się w linii prostej, ale po przekątnej. Tak jak osoba generalnie, można powiedzieć, idąca w poprzek strumienia rzeki. Jest takie ciekawe zadanie, nie pamiętam już, czy to jest w zbiorze Kruczka, czy chyba Kruczka, gdzie faktycznie tą drogę trzeba obliczyć. Ono jest dość ciekawe, także zachęcam.
Tak, to jest kruczek, może nie jednak. Dobra, mniejsza o większość. Jeżeli będziecie chcieli, odnajdę to zadanie. Ono jest bardzo ciekawe. Wracając. W tej osi światło nie porusza się w linii prostej. Porusza się po przekątnej. I teraz tak, całkowity czas tam i z powrotem, no to jest właśnie taki. Tu, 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 o. Dobra. Dlaczego? Dlatego, że światło porusza się po przekątnej, czyli jego efektywna prędkość w kierunku no, tego ramienia, można powiedzieć, no to jest pierwiastek c kwadrat minus v kwadrat. Tu musimy przypomnieć sobie trygonometrię. No i mamy, ja nie będę tego tłumaczył, jeżeli ktoś chce, zada pytanie, to wytłumaczę. Dobra, i dalej mamy oczywiście długość trasy, nadal L, ale prędkość jest mniejsza, więc czas jest większy. Tutaj trzeba o tym pamiętać. No i teraz mamy różnicę czasu pomiędzy dwoma ramionami i ta różnica czasu jest tutaj opisana jako punkt trzeci, czyli delta t, oczywiście t równoległe minus t prostopadłe i mamy jakieś tam LV kwadrat przez c do trzeciej. Tu obliczenia, jeżeli chce ktoś, żebym przeszedł z nim, to zapraszam. Myślę, że trochę dojdziecie do tego sami. Tu jest jeden warunek, o którym zapomniałem. Oczywiście V jest dużo mniejsze niż prędkość światła. I teraz tak, jak to należy analizować? No, należy to analizować tak, że różnica przekłada się po prostu na przesunięcie prążków interferencyjnych. Pamiętajmy, że mamy do czynienia z falą. Zmiana tej różnicy po prostu po obróceniu interferometru o 90 stopni powinna skutkować przesunięciem prążków o określoną wartość. I to przesunięcie prążków interferencyjnych no, generalnie można opisać w ten sposób, że interferencja generalnie światła prowadzi do powstania jasnych i ciemnych prążków. To pamiętamy ze szkoły średniej. Różnica dróg optycznych, czyli to tak naprawdę delta D, C razy delta T, no co to daje? No przekłada się generalnie na przesunięcie prążków i to jest przesunięcie prążków, czyli czwóreczka. Zauważmy, że to jest liczba przesuniętych prążków. Oczywiście jak liczba przesuniętych prążków, to jednostki nie powinno być i nie ma. Lambda to jest oczywiście długość fali światła. No i co? I chyba wszystkie inne wartości mamy, bo mieliśmy zadane jakby w tym przykładzie. Więc tak to po prostu wygląda. Mam nadzieję, że nie popełniłem tutaj żadnego błędu. Tylko czy C nie do trzeciej? Nie, do drugiej. Dobra, powinno być ok.
Jaki jest generalnie wynik i jakie są wnioski z tego eksperymentu? No, można powiedzieć, że pomimo wielkiej precyzji tego eksperymentu, no, nie zaobserwowano oczekiwanego przesunięcia interferencyjnego po samym obrocie interferometru. Co to de facto oznacza? No, oznacza to wprost, że światło nie zmienia prędkości względem układu poruszającego się z Ziemią. A czemu to dowodzi? Że nie istnieje preferowany układ odniesienia, a to oznacza, że nie ma eteru. Jeżeli mielibyśmy to trochę bardziej obrazowo do tego podejść i fizycznie, no to czego oczekiwano w tym doświadczeniu? Oczekiwano, że po prostu światło będzie szybsze w jednym kierunku, a wolniejsze po prostu w drugim. Czyli trochę tak jak to zadanie z łódką i wiatrem w szkole średniej. Ale de facto to się po prostu nie zdarzyło. Czyli prążki światła nie przesuwały się tak, jakby to generalnie sugerowało ruch. Ruch czego? Ruch Ziemi oczywiście przez eter. No i to wprost oznacza, że światło zawsze porusza się z tą samą prędkością, niezależnie od kierunku i ruchu Ziemi. To jest kluczowe. Jakie było w ogóle znaczenie tego eksperymentu? No, ten eksperyment obalił teorię eteru. No bo brak eteru wskazuje, że nie istnieje generalnie eter jako ośrodek propagacji światła. No i zapoczątkowało to rozmyślanie nad inną teorią. I był to początek teorii względności, który, można powiedzieć w cudzysłowie, przewrócił fizykę klasyczną. No i spowodował, że jesteśmy trochę w tym miejscu, gdzie jesteśmy, czyli mamy półprzewodniki, mamy elektrownie jądrowe, i mamy modele, które pozwalają nam na wykorzystywanie energii zupełnie inne niż jeżeli byśmy mieli fizykę klasyczną, która jest pewnym opisem, ale opisem dostosowanym tylko i wyłącznie do naszego świata. Jeżeli mamy większe prędkości, jeżeli mamy mikroświat, no to albo mówimy o makroświecie, czy o wszechświecie, czy mówimy o fizyce kwantowej, to niestety fizyka klasyczna nie jest dobrym opisem. I to był taki trochę pierwszy kamyczek, przynajmniej w mojej ocenie taki duży kamień, nie kamyczek, bo jeszcze był magnetyzm, który gdzieś tam też podgryzał teorię klasyczną, natomiast to było takim też kamieniem, który spowodował, że fizyka poszła w tym kierunku, w którym poszła, i dzięki temu no, mamy wynalazki, czy wynalazki inaczej, mamy zrozumienie praw przyrody, które pozwalają nam korzystać z dobrodziejstw natury. I co? I możemy jeszcze oczywiście powiedzieć sobie o samej teorii eteru, bo jeżeli chodzi o interpretację o pojęciu szczególnej teorii względności, no to tutaj zapraszam do szczególnej teorii względności, która jest w oddzielnym obszarze. Ona jest na razie opisana, może kiedyś dogram jakieś informacje dotyczące, no albo może w tym rozdziale coś będzie ważnego dogranego jako obszar związany ze szczególną teorią względności. Natomiast może teraz, ok, to jakby oddzielnie, natomiast może powiem o tym, co generalnie ten eksperyment pokazał. Może jakieś tam cztery punkty, które są kluczowe. No. Ten eksperyment Michelsona Morleya pokazał, że prędkość światła jest stała niezależnie od kierunku ruchu Ziemi. I to jest naprawdę kluczowe. Nie zaobserwowano przesunięcia prążków interferencyjnych, co wyklucza istnienie eteru. I to jest, można powiedzieć, taki kluczowy punkt numer 2. Co dalej? No, było to pewnego rodzaju doświadczalne potwierdzenie tego właśnie faktu. No i to zapoczątkowało po prostu rozwój szczególnej teorii względności, która w 1905 znalazła swój opis zrealizowany przez pana Alberta Einsteina. No i oczywiście no to zapoczątkowało pracę nad zmiennością czasu i przestrzeni, czyli taka ważna rzecz, czyli dylatacja czy kontrakcja, które wyjaśniają brak detekcji wiatru eteru. Czy coś jeszcze powinienem powiedzieć? No, to jest takie doświadczenie naprawdę, dlatego się znalazło tutaj na tej liście tematu, bo to jest najważniejsze doświadczenie w historii fizyki według mnie, jeżeli chodzi o temat związany z obaleniem paradygmatu eteru i tak naprawdę wskazanie kierunku dla nowoczesnej fizyki relatywistycznej. Dlatego jest mega, mega, mega ważne. Potem przyszły oczywiście jakieś tam eksperymenty Kennedy'ego, Thorndike'a, to był chyba pierwszy. No i Stilwell to jest drugi eksperyment, który testował po prostu inne aspekty relatywistycznych efektów. Generalnie to też warto, żebym powiedział i warto, żebyście się wiedzieli, że to nie jest tak, że to jest jakaś teoria, tylko to jest coś, co zostało potwierdzone. No, współczesne eksperymenty z wykorzystaniem laserów czy GPS potwierdzają po prostu, że prędkość światła jest stała z dokładnością, tam nie wiem, na pewno powyżej 10 miejsc po przecinku, jak nie więcej. Tutaj nie chcę jakoś wprowadzić w błąd, bo dokładnie nie wiem, ale to jest jakiś taki właśnie rząd wielkości. To jeżeli ktoś będzie miał jakieś informacje bardziej dokładne, to proszę po prostu o informację w komentarzu, za co z góry dziękuję. Co jeszcze? Eter i teoria eteru tutaj wrzuciłem, bo warto trochę o tym powiedzieć. To jest teoria oczywiście obalona przez ten eksperyment, natomiast moim zdaniem warto się nad nią chwilę pochylić. Dlaczego? Dlatego, że to była dość ważna teoria, która też pokazuje jedno, że nie wszystkie teorie są teoriami, których obalenie nie jest jakieś tam bardzo, bardzo skomplikowane. To jest teoria, która naprawdę dość długo, dość długo była i dość dużo fizyków, filozofów ta teoria była dla nich niepodważalna i na podstawie tego twierdzili, że fizyka została de facto ukończona, jak się okazało kompletną nieprawdą, więc warto o niej powiedzieć. No, teoria eteru generalnie zakładała istnienie niewidzialnego, takiego nieodczuwalnego ośrodka wypełniającego cały wszechświat. No i w tym właśnie wszechświecie dzięki temu no, mogły i miały rozchodzić się fale świetlne. Generalnie wtedy no, światło wyobrażano sobie, czyli opisywano jako taki dźwięk, który potrzebuje powietrza, żeby się rozchodzić, więc sądzono po prostu, że musi się nieść w jakimś właśnie eterze, czy w jakimś, można powiedzieć, medium przewodzącym owe światło. No i eter miał być absolutnym układem odniesienia, czyli czymś generalnie nieruchomym, względem czego można po prostu mierzyć ruch ciał i fal, no bo eter, to one w eterze rozchodziły z założenia, więc można było po prostu wszystko mierzyć względem właśnie eteru.
Czyli takie, można powiedzieć, takie jakieś kosmiczne tło, wobec którego po prostu można sprawdzić, czy coś naprawdę się porusza, czy nie. Bardzo wygodne. No i w modelu klasycznym eter był takim sztywnym punktem odniesienia dla fal świetlnych i też umożliwiał ich propagację, ale oczywiście oprócz tego uważano, że nie stawiał oporu ciałom poruszającym się przez niego. To już był taki pierwszy znak zapytania, jak to jest możliwe, jeżeli jest jakiś obszar, w którym coś się porusza, ale nie ma w tym oporu. Więc to była już taka, można powiedzieć, pierwsza mała zadra. Oczywiście eksperymenty, czyli szczególnie ten, o którym mówimy, nie wykazały żadnych efektów związanych z ruchem Ziemi względem eteru, co podważyło jego istnienie. Ale uwaga, znaleźli się śmiałkowie, którzy chcieli uratować tą teorię eteru, czyli na przykład wielki, wielki fizyk Henryk Lorentz no, zaproponował kontrakcję długości i dylatację czasu, ale bez zmiany takich podwalin klasycznej fizyki. Czyli wymyślono, że ciała się skracają, by ukryć ruch przez eter. No to była, <laughs> można powiedzieć, taka sztuczka, która była nieprawdziwym wyjaśnieniem, czyli bardziej szukaniem czegoś, co nie istnieje i dopisywaniem jakiejś teorii do czegoś, co jest w ogóle absurdalne. Generalnie Albert Einstein no, odrzucił całkowicie tą potrzebę eteru. No i w 1905 roku w postulacie o szczególnej teorii względności zauważył, że prędkość po prostu światła jest taka sama w każdym inercjalnym układzie odniesienia. No i w szczególnej teorii względności nie istnieje de facto pojęcie absolutnego spoczynku. Każdy układ po prostu odniesienia jest takim tak zwanym równoprawnym. No i na podstawie tego po 1905 roku już eter został no, uznany za taki zbędny twór teoretyczny, który jest niepotwierdzony empirycznie kompletnie i sprzeczny z zasadą względności, co go wykluczało de facto. Co ważne, no, współczesna fizyka kwantowa i teoria pola no, operują na próżni kwantowej, to też trzeba wiedzieć, która pomimo, że ma własności fizyczne, nie jest odpowiednikiem klasycznego eteru. Bo tutaj można było właśnie podejść do tego, że no dobrze, ale co z fizyką kwantową, co z teorią pola?
No, bo wyprodukowano, żeby zrozumieć czy opisać, to no, próżnię kwantową. No, można powiedzieć, że próżnia kwantowa jest takim eterem, ale to nie do końca tak jest. Przynajmniej na chwilę obecną. No i generalnie taki upadek teorii eteru to taki kluczowy może krok do nowoczesnej fizyki relatywistycznej i kwantowej, który zmienia w ogóle pojmowanie tego, jak wygląda przestrzeń, jak wygląda czas, no i generalnie pojmowanie światła. Dobra, chyba wszystko, co chciałem powiedzieć, powiedziałem. Mam nadzieję, że niczego nie pominąłem. Pytania oczywiście mile widziane w komentarzu. Postaram się odpowiedzieć. Za dzisiaj dziękuję i do usłyszenia. Cześć.